Witajcie w Bez Słów Wszystka Wartość, Estoińska ścieżka do blasku, podróży, w której siła ciszy na nowo definiuje wyraz osobistej wartości. Zainspirowany mądrością stoicką, ten film obiecuje być głębokim zanurzeniem w to, jak autentyczność, odporność i świadome działanie manifestują się w sposobach, których słowa nie są w stanie uchwycić. Przyjmując nauki stoickie, uczymy się żyć w sposób bardziej znaczący, pozwalając naszym działaniom odzwierciedlać naszą prawdziwą istotę i wewnętrzną siłę. Każdy fragment tego filmu został starannie zaprojektowany, aby odkryć moc niewypowiedzianego, wyzywając nas do znalezienia wartości w ciszy i refleksji. Wchodząc w ciszę, odkrywamy przestrzeń do osobistego wzrostu i samoodkrycia, gdzie blask nie pochodzi z zewnętrznych pochwał, ale z światła, które promieniujemy z wewnątrz. To okazja do ponownego zgrania naszych życiowych ścieżek z zasadami, które rezonują poza czasem i przestrzenią, prowadząc nas drogą integralności i celu. Dlatego zapraszam Cię do dołączenia do nas z otwartym sercem i ciekawym umysłem, uważnym na każdy szczegół i wgląd, który ten film oferuje. Tu znaczenie Twojej pełnej uwagi nie może być niedocenione, gdyż każda chwila niesie obietnicę przemiany. Przyjmując zasady stoickie, nie tylko znajdziemy nowy sens wartości w naszym własnym życiu, ale także zainspirujemy tych wokół nas, to wszystko bez wypowiedzenia nawet jednego słowa. W głębokiej eksploracji, która dotyka korzeni filozofii stoickiej, jesteśmy prowadzeni do zrozumienia, gdzie prawdziwa osobista wartość komunikuje się poza słowami. Ta przestrzeń, oznaczona refleksją, uczy nas sztuki manifestowania naszej istoty i wewnętrznej siły poprzez elokwentną ciszę i świadome działania. Daleko od bycia pustką, cisza pojawia się tutaj jako potężna forma ekspresji, niosąca ze sobą przesłanie odporności, pewności siebie i głębokiej samoświadomości. Te chwile ciszy nie są tylko przerwami w codziennej kakofonii, ale rewolucyjnymi oświadczeniami tego, kim jesteśmy w istocie, szczególnie kiedy stajemy w obliczu chaosu zewnętrznego świata. W tym kontekście każdy cichy gest, każda przemyślana decyzja służy jako świadectwo siły, która w nas drzemie. Praktyka stoicka, ze swoim naciskiem na świadome działanie i dystans od słów, zaprasza nas do refleksji nad tym, jak nasze wybory i zachowania mówią wiele o naszych najgłębszych wartościach i najmocniejszych przekonaniach. Przyjmując ten sposób życia, uczymy się, że prawdziwa komunikacja naszej wartości nie wymaga wsparcia mowy, rezonuje ona żywa i jasna przez subtelne wibracje naszych działań i obecności, którą utrzymujemy.
Ta podróż do wewnątrz, ku odkryciu i afirmacji naszego wewnętrznego światła poprzez ciszę i działanie nie kończy się tutaj. Wręcz przeciwnie, rozwija się ciągle przed nami jako ścieżka, która wzywa nas do eksploracji jeszcze głębszych głębin naszej tożsamości i wpływu, jaki możemy wywierać. Zaproszenie do kontynuowania tej eksploracji jest otwarte i czeka na wszystkich, którzy pragną znaleźć i wyrazić swoją wrodzoną wartość w sposób, który przekracza słowa. Na naszej drodze do opanowania sztuki potężnej ciszy odkrywamy, że kluczem jest udoskonalenie umiejętności prawdziwego słuchania, cennej kompetencji w naszej epoce ciągłego hałasu. Ta praktyka, bardziej niż umiejętność, staje się filarem wzbogacania relacji, pozwalając nam przekazywać szacunek i docenienie w sposób niewerbalny. Ta podróż prowadzi nas do zrozumienia, że istota każdej osoby manifestuje się w wyjątkowy sposób poprzez osobisty znak, który splata nasze najgłębsze przekonania z autentycznymi postawami. Ten proces autoekspresji kształtuje nas w unikatowe jednostki, których obecność i działania rozbrzmiewają poza słowami, dotykając serca i umysłu tych, którzy nas otaczają z cichą, ale intensywnie znaczącą komunikacją. To zrozumienie otwiera nam drzwi do wymiaru, gdzie tożsamość ujawnia się nie tylko przez to, co mówimy, ale co ważniejsze, przez to, co robimy i jak jesteśmy postrzegani. Tutaj każdy gest, każdy cichy wybór artykuluje naszą prawdziwą naturę i wartości, które przyjmujemy. Na tej podróży samopoznania i autentycznej ekspresji napotykamy moc kształtowania i wpływania na świat wokół nas, bez konieczności artykulowania naszych intencji słowami. Droga naprzód, pełna odkryć i przemian, pozostaje otwarta, zachęcając nas do dalszego eksplorowania głębokiego wpływu naszej niewerbalnej komunikacji. W miarę postępów rozumiemy, że to dopiero początek szerszej przygody, która rzuca nam wyzwanie, aby znaleźć nowe sposoby łączenia, inspirowania i pozytywnego wpływania na tych, z którymi dzielimy nasz świat.
Nurkując jeszcze głębiej w nurt introspekcji, napotykamy enigmatyczny koncept wewnętrznego światła. Ta esencja, cicho elokwentna, splata ze sobą nici naszej pasji, celu i obecności, wyłaniając się jako latarnia, która prowadzi nie tylko nas, ale i tych wokół nas. Bez potrzeby słów to światło wywiera magnetyczną siłę, zdolną przyciągać, urzekać i wywoływać znaczące zmiany. Droga do dostępu i kultywowania tego światła nie jest liniowa. To odyseja wymagająca ciągłego zaangażowania w samobadanie, konfrontację z naszymi lękami i staranne pielęgnowanie tego, co czyni nas wyjątkowymi.
Ta podróż uczy nas, że wewnętrzne światło nie jest statycznym darem, lecz płomieniem, który musi być podtrzymywany przez doświadczenia, naukę i przede wszystkim nieustanne poszukiwanie znaczenia.
Poświęcając się temu procesowi, odkrywamy nie tylko głębię naszego własnego istnienia, ale także zdolność do pozytywnego wpływania na świat, promieniując ciepłem, światłem i inspiracją. Ta dynamika samodoskonalenia i zewnętrznego wpływu prowadzi nas do kwestionowania i dalszego eksplorowania wymiarów naszej egzystencji i wpływu, jaki możemy wywierać.
Głębiej zagłębiając się w zrozumienie i wzmacnianie naszego wewnętrznego światła, zdajemy sobie sprawę, że to dopiero początek jeszcze głębszej i bogatszej podróży. Droga naprzód obiecuje dodatkowe odkrycia na temat tego, jak możemy żyć pełniejszymi, bardziej autentycznymi i wpływowymi życiami, ciągle eksplorując przecięcie się samoświadomości i szczerej ekspresji.
Zanurzając się w głębokie wody autentyczności, wynurzamy się z jasnym pojęciem jej fundamentalnego znaczenia w naszej życiowej podróży. Przyjęcie naszych kluczowych wartości i kierowanie naszej energii na pasje, które nas poruszają, nie tylko kształtuje unikatową tożsamość, ale także tworzy namacalną rezonans z światem wokół nas. Ta harmonia między tym, co cenimy, a jak działamy, zwłaszcza gdy przejawia się w znaczących wkładach na rzecz dobra innych, rozświetla blask naszego wewnętrznego światła. Uznając i kultywując tę autentyczność, napędzamy się do praktyk introspekcji, wdzięczności i głębszego połączenia z naszymi najbardziej intymnymi prawdami, podkreślając potrzebę ciągłego odżywiania tego autentycznego rdzenia.
W tym procesie wyrównania i szczerej ekspresji odkrywamy siłę, która tkwi w byciu prawdziwym wobec siebie i innych. Autentyczność więc nie polega tylko na wewnętrznej zgodności, ale także na tym, jak ta prawda manifestuje się na zewnątrz, dotykając życia innych w pozytywny i znaczący sposób. Ta podróż rozszerzonej autentyczności ujawnia się jako ciągłe zaproszenie do pogłębiania naszego zrozumienia siebie i wpływu, jaki możemy wywierać na świat, wzmacniając znaczenie życia prowadzonego z celem i pasją.
W związku z tym, gdy zastanawiamy się nad autentycznością jako kluczowym filarem naszej egzystencji, skłaniamy się do rozważenia kolejnych kroków na tej ewolucyjnej drodze. Każdy moment ponownego połączenia i wdzięczności jest okazją do ponownego potwierdzenia naszych najgłębszych wartości i zrealiniowania naszych działań z istotą tego, kim naprawdę jesteśmy. I to w tej ciągłej podróży pełnej odkryć i wzrostu kontynuujemy eksplorację rozległych krajobrazów naszej autentyczności, z niecierpliwością oczekując na to, co jeszcze ma zostać objawione. Idąc naprzód, zwracamy uwagę na nieograniczone możliwości, jakie prawdziwa autentyczność może otworzyć, zachęcając nas do dalszego eksplorowania naszego prawdziwego ja i trwałego wpływu, jaki możemy wytworzyć.
W tkance ludzkich relacji splot prawdziwych połączeń wyróżnia się jako zasadnicza struktura, przeplatając troskę, empatię i autentyczną obecność. Te nićmi, kiedy są tkanie z zamiarem i zrozumieniem, tworzą więzi przekraczające zwykłą powierzchowność, budując mosty znaczenia i wzajemnego zrozumienia. Zaangażowanie w szczere interakcje nie tylko wzbogaca gobelin naszych osobistych interakcji, ale także zapala iskrę w innych, zachęcając ich do zagłębienia się w głębiny własnych przygód osobistego rozwoju i wyrażenia siebie. Kultywując te autentyczne połączenia, rozpoznajemy transformującą moc prawdziwej empatii i emocjonalnego zaangażowania w życie innych. Ten proces budowania i utrzymywania znaczących relacji przynosi korzyści nie tylko nam samym i naszym bezpośrednim rozmówcom, ale ma potencjał stworzenia pozytywnej fali wpływu, stymulując wirtuozowy cykl wzrostu i kolektywnego odkrywania. Podczas żeglugi przez złożoność ludzkich interakcji, dążenie do autentyczności i głębi w nawiązywanych połączeniach wyłania się jako ciągła podróż. Podróż, która rzuca nam wyzwanie, aby być bardziej obecnymi, świadomymi i współczującymi, nie tylko jako cel sam w sobie, ale jako sposób na zainspirowanie innych dookoła nas, aby zrobili to samo. Na końcu tej introspekcyjnej podróży przypominamy sobie o transformującej sile życia z intencją noszenia się z pewnością siebie i ozdabiania naszej drogi szczerym uśmiechem. Każdy świadomy wybór, każda refleksyjna pauza, każde przejawienie naszego głębszego ja tworzy tkaninę cichego, ale głęboko znaczącego dziedzictwa. Stoicka cisza uczy nas przyjmowania życia z autentycznością i odwagą, odciskania naszej istoty na gobelinie świata w tak niezatartym sposób, że staje się żywym świadectwem naszej wartości. W ten sposób pokazujemy, że prawdziwy i trwały wpływ naszej egzystencji jest mierzony nie słowami, które wypowiadamy, ale rezonansem naszych działań, autentycznością naszych gestów i wrodzoną hojnością naszego ducha. W tym uznaniu znajdujemy nie tylko walidację naszego własnego życia, ale również zaproszenie do pozytywnego wpływania na tych wokół nas, pozostawiając dziedzictwo autentyczności, dobroci i inspiracji. To zamknięcie rozdziału pełnego refleksji, moment świętowania przebytej drogi i nauczonych lekcji. Zamykamy tę narrację nie jako kropkę końcową, ale jako kamień milowy w ciągłej ewolucji naszych duchów, uzbrojeni w mądrość, że życie w prawdzie i altruizmie to największy prezent, jaki możemy ofiarować światu. I tak z lekkimi sercami i zdecydowanymi celami idziemy dalej, niosąc ze sobą pewność, że ślady, które zostawiamy za sobą, są echem naszego wewnętrznego światła, świecącym jak latarnie morskie na rzecz tych, którzy idą obok nas i za nami. Serdecznie dziękujemy za poświęcenie czasu na obejrzenie Bez Słów Cała Wartość, estoicka droga do świecenia. Jeśli znalazłeś wartość w tej treści, podziel się nią z przyjaciółmi i rodziną. Robiąc to, nie tylko rozpowszechniasz potężne przesłania o życiu autentycznym i pełnym celu, ale również pomagasz tworzyć społeczność osób zainspirowanych do refleksji nad własnymi działaniami i cichym wpływem, jaki mogą wywrzeć.
Nie zapomnij dać łapki w górę i obejrzeć zalecaną playlistę, która pojawi się na ekranie, kontynuując w ten sposób swoją podróż wzrostu i osobistego odkrycia. Razem możemy wzmocnić echo tej transformującej ciszy.